Dlaczego wzięłam udział w akcji Zostań ambasadorem drożdży Babuni? Odpowiedź jest prosta, bo kocham piec. Piec, ale ciasta drożdżowe.
Gdy dowiedziałem się o akcji Zostań ambasadorem drożdży Babuni, nie wahałem się przez minutę. Używam ich codziennie do wypieku mojej pizzy.
Moich ciast używam najlepszych drożdży, drożdży Babuni. A dlaczego? Ponieważ stawiam na jakość. A to daje mi gwarancję, że moje wypieki zawsze będą udane.
Brand drożdży Babuni jest dla mnie synonimem jakości i tradycji. Tradycji wspaniałych wypieków polskich, jak i włoskich.
Jako ambasadorka drożdży Babuni poznałam wielu wspaniałych ludzi z pasją do pieczenia. Wymiana doświadczeń sprawiła, że moje ciasta są jeszcze lepsze.
Cała akcja była dla mnie niesamowitym doświadczeniem i wspaniałą okazją do podzielenia się moimi przepisami z osobami, które tak jak ja kochają pizzę.
Witam ambasadorów marki Drożdże Babuni w naszej pracowni. Będę chciał Wam przedstawić proces produkcji rogala marcińskiego.
Opowiem Wam o chlebie robucki. Jest to przedniożytni chleb, którego tradycja sięga lat 40. XX wieku. Wypiekano go na naturalnym zakwasie z dodatkiem ziemniaków, mleka i tłuszczu.